Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, moje dzieci, okrywam was moim płaszczem miłości. Okrywam was płaszczem mojego macierzyństwa. Wstawiam się do Ducha Świętego, aby napełnił was mądrością, abyście byli w stanie rozpoznać ten decydujący moment i przestali błądzić pod przykrywką zła, jakby wszystko toczyło się normalnie. Dzieci mojego niepokalanego serca, wy, którzy czytacie i kochacie boskie słowo wyjaśnione w tych orędziach miłości, bądźcie pewni, że potężni nie ujawniają całej prawdy o wydarzeniach, które się dzieją. Utrzymują ludzkość w oczekiwaniu, a za tymi wszystkimi wydarzeniami proponują nowe prawa z większą siłą, które działają negatywnie na społeczeństwo i pozostają niezauważone przez człowieka. Siły wojskowe poruszają się bardzo strategicznie w tym momencie, gdy człowiek nie widzi, nie czyta i nie rozpoznaje wydarzeń. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, nie wszystko, co się świeci, jest dobre. Interesy ekonomiczne potężnych narodów kierują nimi, aby człowiek odwrócił swoją uwagę od duchowości i tego, co jest naprawdę ważne i wzniosłe dla całej ludzkości. Obojętność i brak świadomości w odniesieniu do wydarzeń, które ogłosiłam, sprawiają, że ludzkość dostosowuje się i nie widzi strategii zła, które potajemnie zabiera ludzkość, przeciwstawiając się Bożemu prawu. Umiłowane dzieci mojego serca, wystarczy jedna prowokacja ze strony jednego kraju, aby rozpoczęła się wojna i aby cała ludzkość poniosła konsekwencje. Nie unikajcie moich ostrzeżeń, jakby były przeznaczone dla innych stworzeń, one są dla was, pozostają przed wami. Moi ukochani, smok budzi się, by wstrząsnąć ludzkością, która skupia się na przyziemności. Smok zaskoczy świat, prowokując orła, a orzeł odpowie bez zastanowienia. Dzieci mojego niepokalanego serca, będziecie nieść ciężar krzyża grzechów ludzkości, ludzkości, która zbuntowała się przeciwko woli mojego Syna. Każdy będzie niósł swój krzyż, będziecie go osobiście przeżywać, nie zmniejszając tego ciężaru. Lud mojego Syna będzie pił swoje własne grzechy i zobaczy swoje własne zaprzeczenia słowu mojego Syna. Żyjecie pośród wielkiego zamieszania, cierpiąc z powodu nieporządku, którym poważnie obrażacie mojego boskiego Syna. Grzech ciągnie was jak woda w powodzi. Znacie wolę mojego Syna.
Nie usprawiedliwiajcie się, aby ukryć grzechy, które doprowadziły was do najgorszej rozpusty wszechczasów, kierowanej przez szatana, który przygotowuje człowieka w ten sposób, aby dostarczyć go antychrystowi. Prawo zostało napisane przez Ojca Przedwiecznego, On jest początkiem i końcem, On dobrze wiedział, co wydarzy się w tej chwili i dlatego podyktował swoje prawo na wszystkie czasy. Człowiek nie ma mocy, by zmienić boskie słowo. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, z bólem przekazuję wam, że niektóre z moich umiłowanych dzieci, kapłani, ranią mojego boskiego syna, ponieważ przestali wierzyć w cud przeistoczenia i nie wierzą, że mój syn jest obecny w chlebie i winie podczas konsekracji. Powoduje to osłabienie wiary chrześcijańskiej, aby zminimalizować obecność mojego syna i wyróżnić antychrysta. Te błędne nauki podważają prawdę mojego syna, utrzymując władzę podejmowania decyzji w tajemnicy przeciwko prawdziwemu Kościołowi mojego syna. Są to wilki w owczej skórze. Umiłowani, muszę powiedzieć to ludzkości poprzez moją córkę, abyście nie podążali dalej śladami wilka, zamiast tego musicie się nawrócić, aby nie stracić życia wiecznego. Ból w moim sercu jest nieustanny. Moje dzieci muszą przestać okazywać się tak niewrażliwe na wezwania z ojcowskiego domu. Dość, dzieci. Nie trwajcie w pokusie, bo upadniecie z powodu życia z pokusą. Nadal zerkacie z daleka na wydarzenia na świecie, nie łącząc wydarzeń, które pojawiają się jedno po drugim na całej ziemi, nie ze strachu przed Bogiem, ale aby sprowokować Boga. Moje dzieci, nie ignorujcie skali globalnego upadku gospodarczego, dosięgnie on pozornie silne gospodarki, tak jak zapowiedziałam od początku tych wezwań. Moje dzieci nie są zdezorientowane, znają i praktykują prawo Boże, nie mówią tak grzechowi, nie pragną złych uczynków, nie dzielą się niemoralnością, nie akceptują niesprawiedliwości. Moje dzieci są wierne i stanowcze, wiedzą, że ten, kto nie przynosi owocu, zostanie wycięty jak drzewo figowe. Grzech zyskuje na sile z powodu ignorancji człowieka, zło zyskuje na sile, ponieważ lud mojego syna jest letni, diabeł zabiera więcej dusz z powodu obojętności moich, gdy nie są świadomi, że wielka obojętność wobec dzieł i czynów zła karmi zło i sprawia, że rośnie. Nie zaprzeczajcie wierze w mojego syna ze strachu, ręka mojego syna pozostaje nad tymi, którzy są mu wierni.
Dzieci, odmowa odkrycia nadchodzących wydarzeń, które większość ludzkości ignoruje, wynika z mimowolnego zaprzeczenia, ponieważ nie zostaliście odpowiednio ostrzeżeni przez tych, którzy są odpowiedzialni za te informacje, zaprzeczanie temu, czym już żyjecie. Umiłowani, zdecydujcie się żyć w sercu mojego Syna, w boskiej miłości, będąc naśladowcami tej boskiej miłości, której brakuje temu pokoleniu. Dzieci, społeczeństwo pędzi bezprawnie w kierunku tygla, nie czując tego, ponieważ nie jest tego świadome. Wobec takiego zachowania, zło bierze ludzkie stworzenia i wykorzystuje je do powodowania coraz większego zła, gdy odmawiają życia w braterstwie, tak jak prosi ich mój Syn. Umiłowani, nawróćcie się i przyjmijcie mojego Syna odpowiednio przygotowani. Zjednoczcie się z waszym Królem i uznajcie go bezzwłocznie, zanim ludzkość osiągnie ostateczną katastrofę. Tak wiele się dzieje nad tym pokoleniem, o czym wola Boża i moja miłość informowały was bez końca. Potraficie rozpoznać tylko to, co doraźne, to, co światowe. Umiłowani, na kilka dni ziemia pogrąży się w ciemności, a na zewnątrz i w głębi ziemi będzie słychać ból i lament. Źle wykorzystana nauka, jaką znajdujemy w tych czasach, będzie przyczyną zguby większości ludzkości. Ta źle wykorzystana nauka osiągnie skrajności, że ci nieliczni, którzy pozostaną na ziemi, poczują, że są na niej sami. Nie okłamujcie się dalej, nie akceptujcie tego, co nie ma akceptacji, nie ukrywajcie tego, co nie może być ukryte, nie nazywajcie dobrem tego, co jest złem. Umiłowani, ziemia porusza się z wielkim zdumieniem z powodu odrzucenia Stwórcy przez człowieka, ziemia patrzy na obojętność człowieka wobec boskiej woli. Umiłowani, znajduję wasze serca otwarte na moje matczyne wezwania, za pomocą których ogłaszam wydarzenia z wyprzedzeniem, ponieważ was kocham. Jesteście moimi dziećmi i chronię was. Mój płaszcz jest zasłoną, która nie pozwala złu was ogłuszyć, mój płaszcz jest miłością, którą was przyciągam, abyście nie odwrócili się od próśb, które wam przynoszę zgodnie z boską wolą. Nie oddalajcie się od sakramentu Eucharystii, odmawiajcie różaniec święty, kochajcie się nawzajem boską miłością. Chronię was, kocham was. Matka Boża.